Elegancko, dzisiaj jadę właśnie sobie przez pola łąki. Dzisiaj ścigam się z deszczem, bo za 3 godziny ma padać. A ja mam dzisiaj 3 godziny tlenu do przejechania, moi drodzy. I to nie będą łatwe rzeczy, bo jak ma padać i się robi duszno przy 14 stopniach, to będzie wiało na koniec. Mocniej niż teraz. Na razie jest fajnie, bo wieje w plecy. Ale no tak średnio się to zapowiada, bym rzekł. Na razie jedziemy. Pierwsze pół godzinki dopiero. Czyli jeszcze 5 razy tyle do przejechania. I póki co nie robi to na mnie większego wrażenia. No ale w tą stronę jest non stop 30 ładowane. Na powrocie średnio zacznie spadać. No i co? 3 godziny tlenu. Bazy. I długa jazda, która no naprawdę coś daje. Jest nudna, jest wykańczająca psychicznie. Szczególnie jak się jedzie tak jak ja dzisiaj sam. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dzisiaj wam pokazać troszkę naszych pętelek tutaj, bo wyjechałem właśnie z Ełku do Chełch i teraz z Chełch jadę do Sendek, omijając całą główną drogę boczkiem. To jest taka droga od wioski do wioski. Raczej głównego ruchu no nie ma się tu co spodziewać. Żadnego. O, agresorzy. No jak taki trening można sobie przejechać, albo jak najlepiej przejechać, i to szczerze, bez względu czy macie moc, pomiar mocy, czy macie czujnik tętna sam, czy jedziecie na czuja, strefę drugą, długie dystanse, ci co jeżdżą ultra, oni wiedzą, że tam nie szalejemy, tam nie gonimy, tam jedziemy swoje. Że każda podganianie, jakieś mocniejsze tempo kończy się niekorzystnie dla nas. I ja w takim tempie, znaczy na takiej trasie tych 70-80 km, ja sobie mogę poszaleć. Wiem, że dojadę.
Ale na przykład na 130, 150, 200 nie byłbym tego taki pewien. Tutaj na takie podjazdy ja robię z głową, czyli nie atakuję ich na pałę, tylko redukuję i se podjeżdżam swoje. To, co słyszycie, to jest prawdopodobnie support, a w 90% prawa miska zaczyna szaleć. Ze względu na to, że to, co mówiłem w ostatnim filmie i chyba już ten film się powinien pojawić na kanale, z wymiany łożysk w saporcie z tyłu, w saporcie, piaście, łożyska wymienione, tam nastała już totalna cisza, brak jakiegokolwiek skrzypienia, a tutaj z przodu coś się dzieje, to czuć, bo sam dźwięk jak się roznosi, to czuć sam dźwięk, a ja tutaj słyszę czasami pod pedałem, pod prawą nogą, jak naciskam, ten zgrzyt czuję. Zapieprzają tymi samochodami tu. My na szczęście już z tej drogi się zawijamy. Tutaj w lewo miejscowość Szczudły. Szeroko jedziemy. I tu patrzcie, jaki jest klimacik tego odcinka. To nie tylko ten las. To jest dojazd do pierwszej wsi. W sumie cały ten odcinek ma swój mały urok. Jadąc sobie przez ten piękny lasek w ciszy. Ta droga jest dla dwóch, trzech wiosek. <laughs> Więc jak myślicie, czego można się spodziewać tutaj o 9 rano w tygodniu? Tutaj ktoś zima kamyczki wyciągnęła na drogę. Mam nadzieję, że one znikną w końcu. Ociulowo by było się na takich przejechać. <laughs> Ale no przyjemnie jeszcze jak tutaj się jedzie całą grupą na ustawce i te winkle się bierze jeden obok drugiego. To jest piękne uczucie. Obczajcie ten klimat. O, coś mnie robactwo jakieś wleciało. Wioseczki i cały czas mamy taki asfalt.
Jak będziecie w tych terenach, to serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia tej trasy. Będziecie chcieli jakiegoś GPX-a, to śmiało postaram się takiego udostępnić. Napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, ile jeszcze kilometrów nam wyjdzie, a to zobaczymy na koniec. Bo na razie tak jadę, trochę czuja swojego i się zastanawiam, czy będę tam, gdzie chcę być w tym momencie, w którym chcę. <laughs> Bo wydaje mi się, że trochę czasu może zabraknąć. Ten piesek zawsze gdzieś się w słońcu wyleguje. I będzie? Jest! Jest wariat! Leci! <laughs> A nie widać go. Ale przyspieszył. Damy troszkę. Damy, damy. Damy, damy, damy. Damy, damy, damy. <laughs> Damy, damy, damy. Dawaj! Ale mnie pogonił. O, 250 watów. Trzeba było jechać. <laughs> No i moi drodzy, wybija godzina. Na szczęście nie godzina 0, tylko pierwsza godzina. Ja mam dylemat. Jeżeli pojadę w prawo, to mam plus minus półtorej godziny. Pojadę w lewo, nie jestem pewien, ile mam. I nie wiem, czy jechać do Olecka, czy jechać do Ełku. Dobra, jedziemy tędy. Ciekawe, ile jest do Olecka, tylko będzie jakaś tablica informacyjna? Czy nie bardzo? No też bym nie chciał przeholować i wracać w deszcz, bo na fotoradarach, na radarach widziałem jednak, że ta chmura, ona mnie dopadnie.
O, siema Krzysiu. <laughs> Dobra, jadę do Olecka. Prosto. Wiatr pomaga. W okolice 190 watów. 58,5 minuty jadę. Oj, moi drodzy, jestem lekko zszokowany. Tak szczerze. Widzicie, czym ja jadę? Jest to ścieżkochodnik. Nie no, nie wierzę, żeby tak chciała dać. A tu się zaczyna. Nie mogli go połączyć jakoś w sposób naturalny i sensowny, tylko robić jakieś przepinki i potem wszyscy kurwa płaczą, że rowerzyści nie jeżdżą po ścieżkach. Jak ja mam tą szosą skakać z krawężnika na krawężnik, to chyba prosto, że nie będę jechał ścieżką. Tu chuj wie co na niej. Piasek, ziemia, błoto, patyki, gwoździe. Zostało nam się cieszyć chyba tylko, że jest. Fajnie, szeroka. Myślę, że z 2, 2,5 metra. Lekką ręką ma. Oni zaczęli ją robić w zeszłym roku. No i maj oficjalnie można jechać z Kleszczewa ścieżką rowerową. Zobaczymy jeszcze tylko jak daleko. Ja sobie zrobię zdjęcie dla potomnych. Aparat zasłonięty. Hopa. No i moi kochani, jesteśmy już we Wieliczce. I w Wieliczce zobaczymy, co z tą ścieżką tu się dzieje. Trochę mnie to interesuje, bo jakby od tego momentu do Olecka jest pusto. Ja tu sobie pozwolę na razie uciec. Hyc. Bo widzę, że ta ścieżka idzie do przedszkola i się kończy. Tak jest. No prawo. Tu się zaczyna. Tu się kończy, czyli teraz tu kawałeczek polecimy sobie asfaltem drogą. No i Wieliczka, godzina 23. Myślę, że jeszcze parę minutek i finalnie znajdę się w Olecku.
A w Olecku jakiś szybki pit stop może, Orlen albo jakaś stacja. Zaraz będzie przed Oleckiem ścieżka, więc sobie na nią spróbuję zjechać. No ale póki co kilometry bijemy po, no, drodze asfaltowej. I już widzimy się, jak będzie coś ciekawszego znowu. Albo mi coś się przypomni, że coś chciałem powiedzieć. <laughs> Ale tutaj dla świętego spokoju się zjeżdżam, żeby móc normalnie pojechać. I powoli zamiatam, już jesteśmy przed Oleckiem, w Olecku praktycznie. Bardzo blisko. Zajedziemy na stację, szybki baton. Może dwa, jakaś kola. Jesteśmy półtorej godziny. Ja ze sobą nie wziąłem żarcia, bo wiedziałem, że i tak gdzieś stanę w końcu. Się zatrzymam na chwilę, więc tylko uzupełniamy kalorie i ciśniemy dalej. Szybki pit stop. Sprawdzimy sobie radar. Jak już tu stoję. W ciągu godziny mam nie zjeść. Będziemy zapieprzać szybko. Ale w tlenie. <laughs> Zbiera się wszystko. Nachodzą te chmury z każdej strony na mnie teraz. I żegnamy się z Oleckiem. Szybki pit stop był. Jakiś baton, nie baton. Centralnie w moją stronę zbierają się wszystkie chmury opadowe. Z tym tlenem troszkę muszę tutaj docisnąć delikatnie i w miarę sprawnie to przelecieć. I jesteśmy już na wylocie z Olecka. Z Olecka też wycięliśmy dawno, no tutaj po prostu jedziemy w lewo.
Musimy się tu kawałek przebić. Tą główną drogą na szczęście jest ona bardzo mało użytkowana ze względu na to, że przebiega tu remont cały czas. Od półtorej roku chyba, roku. Jest wszystko rozkopane. A więc i ruch jest mniejszy normalnie, żeby nie ta pogoda i te budujące się chmury nade mną, to bym sobie pojechał jakimś skrótem. Znaczy skrótem, tam boczkiem trochę dobił kilometrów. No ale teraz już chciałbym po prostu wrócić do domu. No, dawaj, dawaj, bo goni nasz czas. Trzeba było jechać. A można przyczepkę do pana siądę. To nie głupi pomysł by był. Ach, nie ma co. O! Muszę najpierw się wpiąć i dopiero jechać. 24 sekundy. Zielonego. Ale bez problemu. O! Ale zrobię dystans, potrzebuję trochę sobie zrobić. Bo dziur nie widzę. I mordeczki, właśnie dojechaliśmy do Kijewa. Kijewo, nie Kijowo. Kijewo. To jest już 2 godziny 10 minut w trasie i 60, 58, prawie 59 km. Droga bardzo przyjemna, jedziemy takimi między polówkami, między wioskami. Parę razy było ciasno i się uciekałem na żwir, żeby ciężarówka sobie mogła przejechać spokojnie. Ale ten support już nie daje mi żyć. Będzie rozbierany.
No ale jedziemy ładnie, widzicie. Wiecie, w ogóle trasa jest przyjemna bardzo. Poza tymi kawałkami, no ten kawałek można było ominąć w bardzo fajny sposób. Troszkę mniej ruchliwą drogą, a następnie w ogóle nieruchliwą drogą. Ale nie dzisiaj. Tu uciekamy już w prawo, do siebie na podwórko, że tak powiem, Babki Gąseckie. Także przyjemny odcinek do jazdy. Jest bardzo, bardzo wąsko, ale do przejechania do Babek Gąseckich mamy jakieś 2 km. Te mazurskie wsie. Tu nie trzeba szukać, wystarczy pojechać w którąś stronę, odbić w jakieś miejsce i mamy gotowego klasyka. <laughs> Czasami jakiś szuterek się trafi. Ta droga czasami w wioskach lubi się po prostu właśnie skończyć asfalt. Zresztą tak jak u mnie na wsi, tak samo. Asfalt się potrafi skończyć i mamy las. Tu klasyka budujecie na każdym kroku. Chyba, nie wiem jak kiedy to wrzucę, czy to już będzie przed Gran Fondo, czy po, ale te Gran Fondo będzie. Tutaj się odbywało właśnie u nas w Ełku, albo już się odbyło. I tak samo to jest trasa lokalsów. Nas w sensie, chociaż ja w tamte strony nie jeżdżę tak często, a to jest trasa, gdzie po prostu my jeździmy na co dzień. Jesteśmy jedynym chyba takim małym miastem w całym Gran Fondo, bo tam 4 się odbywają w ciągu roku, bo wylądujemy w miejscowości, w której zaczynałem dzisiaj nagrywać pierwsze słowa. Hopa, hopa. Babki Gąseckie. Proszę Państwa. I jedziemy.
Pierwsza część i dojazd do drugiej. I druga część. A nie, jeszcze nie druga. O, była półtorej. A z kawałek podjedziemy. I jest jeszcze jeden fajny przelocik z zjazdem. I druga część. Ja bym nie wyprzedzał. Jedź, jedź. Kurwa, proszakiem się zastanawiał, czy mnie wyprzedzać. <laughs> A w tym miejscu od tego skrzyżowania, no w sumie kawałek dalej zaczynałem dzisiaj nagrywać. A dzisiaj wracamy tą drogą. Smutek, że to już koniec tej podróży, że można było zrobić to lepiej, że kurwa, fajnie, nie no, trening, trening jak trening, tak? Jakbyśmy jechali wycieczkę, to byśmy sobie jechali inaczej, a to jest po prostu trening, długa jazda, baza. Garmin Coach, który nas tutaj szkoli, uczy, trenuje, opowiada. Może zobaczymy, no jeszcze trochę zostało, ale może następna seria to niech będzie OpenAI i trening z czatem GPT, czy tam jakimś innym czatem. Ajajaj.
O, bocian, bocian! Żabek szukasz. Schowaj się pod te drzewa, bo cię zwieje. I dokręcamy końcówkę. Mocno pod wiatr. Ja w sumie to całą swoją okazałością nas wiatr tu smyra. Już widzimy dojazd. Powiem wam, że na deszcz się nie załapałem, chociaż jakieś pierwsze krople takie przelotowe mnie łapały już. O, i właśnie już mnie smyrają pierwsze kropelki deszczu z nieba. Już czuję. Więc ja schowam teraz kamerę na tył chyba, bo może nie, dobra. Dojadę już tak. Czyli mam do odbicia, a dzisiaj jechałem w tlenie, <laughs> pętlę z różnymi wiatrami i mam do odbicia 17 minut. O, tętno rośnie, wam powiem, że czuć, że organizm ma nad czym pracować. Jakby od około 15 minut, może 25, organizm ma nad czym pracować. Tętno wyskoczyło ponad 150, nawet jak nic nie mówię, przy tych mocach, które trzymam cały czas. Ale myślę, że to dobrze, bo na tym właśnie polega te zwiększanie na ten tlen, żeby wypracować tą pojemność w mięśniach, ten transport. No i po prostu mięśnie są już w tym momencie zmęczone i stąd te 10 uderzeń więcej.
No i moi drodzy, tak na podsumowanie, bo już bateria też pada w kamerce, jak się okazało. Przejechaliśmy 78,8 km. Średnia prędkość to 26,6 na godzinę. Zajęło to 2 godziny 53, 57 minut. No nieważne, czy w to, czy w to. Co się stało ciekawego, jak wjeżdżałem już na podwórko, już zjeżdżałem. Co się stało? A spadł mi łańcuch. Dlaczego mi spadł? Przez źle wyregulowany ten ogranicznik, który powinien być ustawiony inaczej niż jest. I no tak się dzieje niestety, że to spada. W następnym filmie, czy to nie, no ogólnie muszę zrobić support przejrzeć, czy to jest wina, że jest brudno, czy to jest wina, że jest już rozjechany ten support, czy już dostał swoje, przeżył i tyle. Ogólnie jestem zadowolony, trening fajnie, 3 godzinki, no to jest takie fajne, bo się ubierzesz na ten rower, wszystko to zajmuje godzinę, potem się trzeba ogarnąć, wykąpać pranie, więc te takie treningi półtorej godzinne też są spoko, no ale takie 3 godziny to jest chyba taki najfajniejszy, najbardziej czasowo opłacalny ten trening, że tylko trzeba znaleźć na niego czas. <laughs> Ale tak, no i co więcej będę Wam farmazonił. Dzięki za obejrzenie. Nagrywałem z łapy nic, wszystko z roweru i więcej gadałem. Mam nadzieję, że takie coś też Wam się spodobało. Jeżeli chcecie GPX-a z takiej trasy, to również zapraszam Was do komentarzy. Z chęcią go gdzieś tam na Stravie udostępnię jako trasę. I tyle. Dzięki. Zostawcie łapkę, suba i trzymajcie się. Cześć.